Wiara jest życiem dla tego, który za ciebie umarł i zmartwychwstał. Trochę to takie obce i zagrażające, bo jakże to, a ziemia i jej sprawy? Ziemia i jej sprawy są po to, byś wraz z nimi żył dla tego, który za ciebie umarł i zmartwychwstał. Bo jeżeli ziemia i sprawy są dla ciebie ważne, konieczne, potrzebne i nieodzowne, to są miłością Twoją. I nad tę miłość, która będzie składała się z spełnienia poszczególnych faktów woli Bożej, bo trzeba popracować, potrudzić się, wydrwać, obsłużyć wielu ludzi, usłużyć im, siebie nie zaniedbać, czyli wszystka Twoja działalność na ziemi jest przysposabianiem siebie, byś ponad to wszystko żył dla tego, który za Ciebie umarł i zmartwychwstał, i dopiero to jest Twoja miłość wymiaru wiecznego, a jest to nad sprawy ziemskie, czyli nic nad Boga. Jeżeli w człowieku funkcjonuje dwucelowość, dwuwartościowość, podwójne życie, życie na ziemi to jedno, życie po śmierci to drugie, jest to błędna interpretacja. Życie jest jedno, posłannictwo jest jedno. Na ziemi jest wstęp, aby się dobrze usposobił i uczynił zdatnym do współprzebywania z Bogiem. Natomiast jeżeli się człowiek skoncentruje na sprawach ziemskich, zlekceważy Boga. Natomiast gdy człowiek się skoncentruje na Bogu, Boga nie utraci, a pełniąc wolę Bożą we właściwych proporcjach zaistnienie w sprawach ziemskich. Wtedy nie będzie zbierał nadmiarów, nie będzie żył w strachu i obawie, wystarczą mu okoliczności bieżące i opieka boskiej opatrzności.
Bo ludzie tak reagują często. Ludzie, tobie się to zdarza. Jak apostołowie na Jezusa, którego mieli w łodzi i reagowali strachem. Nawałnica, łódź wzbiera. To jest próba wiary. Nawałnicą Twoją są Twoje namiętności, Twoje skłonności do złego, Twoje ulubienia grzechowe, Twoje konieczności, które są nałogiem, Twoje przystosowanie się do świata na warunkach światowych, bo to przecież nie można wypaść z obiegu i być przekreślonym. A więc przystosowanie się do ludzkich sądów, ludzkiego, ludzkich oczu, czyli do kryteriów ziemskich, to są rozmaite nawałnice, które uderzają w ciebie i przyprawiają ciebie o lęk. Jeśli się dostosujesz, będziesz ich własnością, ale już nie będziesz Boży. Nie będąc Boży, nawet sam sobą nie będziesz dysponował. Dlatego, gdy przychodzą nawałnice pokus, grzechów, okazji, trzeba przychodzić do Jezusa, który wcale nie śpi, jest obecny. Jego miłość jest boska, wieczna, aktualna, czuwająca, wystarczająca, optymalna, ratująca ciebie, tylko nie ma znaków, nie ma potwierdzeń, czyli nie ma możliwości, by Pana Boga sprawdzić. A ludzie lubią, jak się im ktoś tłumaczy. Ten, kto się tłumaczy, uznaje swą podrzędność, szuka akceptacji i tego, by go nie wykluczyć, dlatego się gęsto tłumaczy. No, ludziom się tłumaczy, aby nie stracić akceptacji. I ludzie chcą, żeby się Pan Bóg im wytłumaczył. No, Pan Bóg się nie będzie tłumaczył. Jest Bóg i starczy. To jest komplet. A istnienie Boga obecnego jest istnieniem czynnym, zbawczym, ratującym. Dlatego, gdy w ciebie uderzają fale twojej namiętności, pokus i grzechów, On przy tobie jest, aby do Niego przychodzi po ratunek, po wspomożenie. On może uciszyć burze atakujące ciebie. Gdy człowiek walczy z pokusami, Gdy walczy, najbardziej cześć Bogu oddaje. No ale kto to dziś walczy z pokusami? Tak łatwo się roznamiętnić, spłynąć z duchem tego świata, wypełnić się nim i sobie odpocząć. A od czego można odpocząć? Od pracy, od trudu, od bólu, od strachu, od samotności. Niektórzy odpoczywają od Boga, bo Bóg ich męczy. Dlatego wymyślają sobie inne, zastępcze, treściowe dowolności, po to, by uwolnić się od wpływów Boga, już na Niego nie zważać. Różne są drogi samozatraty. Mądrość Twoja jest zauważaniem własnej graniczności, z jednoczesnym zauważeniem boskiej bezgraniczności. I ten bezbrzeżny, nieskończony Bóg jest Bogiem w prezencie dla Ciebie, abyś tak, po, tak pokrzepiony nie był ustraszony, zrezygnowany, zbuntowany, czy nawet groźny dla siebie. Świat w dzisiejszej kulturze oddalił się bardzo od Boga. Zamienił kulturę w antykulturę i zajmuje się tym, jakby tu zgorszyć ludzi i nadać bezsens ich istnieniu. To wszystko jest w polityce, w modzie, w treściach lansowanych, które biorą człowieka we władztwo, w niewolę, gorsząc człowieka, odbierając jemu prawdę i miłość i, i prawdę o własnym przeznaczeniu, aby ludzie zrezygnowani, zdepresjonowani, zrozpaczeni nie mieli ochoty żyć i pomogli oprawcom w ludobójstwie przez targnięcie się na siebie. Dlatego tym bardziej musisz żyć dla tego, który za ciebie umarł i zmartwychwstał, a nie będą zaniedbane twoje obowiązki stanu. Będąc w mocy i mądrości Boga, niczego nie zaniedbasz, zaistniejesz punktualnie, dostatecznie, we właściwym temacie, trudzić się nie będziesz nadaremnie.
Jednym z błędów życiowych, błędnych rozpoznań, czyli pychy ludzkiej, naiwności, słabości, jest angażowanie się w to, co nie ma sensu. I ludzie angażują się w to, co nie ma sensu, nie ma wartości zbawczej, w to, co powoduje, że tracisz siebie i z tego odcinka życia nie będzie owocu na wieczność. To jest dramat. Trudzić się nadaremnie. To jest tak, jakby rolnik ziemię obsiewiał no czym? Piaskiem, żwirem, kamieniami. Natrudził się, ale plonu nie będzie. Tak w twoim życiu zastanów się z powodu przeszłości, abyś był skruszony, ale ważniejsza jest chwila bieżąca. Czy ty nie dążysz teraz do celu bez celu? Czy nie masz zamysłów i zamierzeń bezsensownych? Skontroluj chwilę bieżącą, zapytaj się Pana Boga o Jego boskie zdanie, by Ci pokazał głupotę chwili bieżącej, próżność, niewłaściwość, czyli błąd, grzechowy błąd, by Ci Pan Bóg to wskazał, abyś porażony prawdą przeraził się fałszem i nie wchodził w pozory, w przymusy i w inne przynależności ze współgrzesznikami, którzy Ciebie nie zbawią. Na przykład, jaka jest wartość no, na imprezie sportowej przegranego meczu piłkarskiego? Rodzi się pytanie, czy warto było? Ponieważ ojczyzna nasza ginie i stajemy się łupem dla nienarodowych sił w ojczyźnie naszej, gdzie przemocnicy, okupanci biorą co chcą bez odpowiedzialności, prawda i prawo nie funkcjonują. Jest czas niewypowiedzianej okupacji. To pytanie, po co nam próżny triumf sportowy, aby być jeszcze bardziej odrealnionym?
To może dlatego nie ma sportowych sukcesów, aby naród miał jakiś dostęp do realnej swojej zagłady, w której uczestniczy. Bo największą zagładą narodową jest utrata moralności i więzi z Bogiem, czyli wiary. Jeśli naród już nie żyje dla tego, który za niego umarł i zmartwychwstał, to po co żyć? Po co się trudzić, jeśli nie będzie owocu? Modlić się trzeba o mądrość, o roztropność, o rozeznanie, aby z życia swego nie uczynić sobie tego, co będzie krzywdą wyrządzoną sobie. Dziś potrzeba ludziom wielkiego myślenia, takiego na wylot, do ostateczności. Potrzeba odwagi rozpoznawania prawdy, odwagi wnioskowania i wprowadzania w czyn, w życie, fakty, to, co jest zobowiązaniem poznawczym. Bo życie nie jest zabawą, a nie jest wypoczynkiem. Życie jest trudem i wiernością. A co pewien czas, w jakimś etapie jest sensowny relaks, by się nie wykończyć. Trzeba zjeść, wypić, popatrzeć na krajobraz, by była siła do dalszego sensownego życia, które jest coraz krótsze. Sensem ojczyzny jest to, by ta ziemia i ten naród uświęcał się. Innego sensu nie będzie. Ale jeżeli naród się nie będzie uświęcał, to Pan Bóg da pokutę, aby się naród opamiętał i nie zatracił. No i może jednak już nadchodzi czas, a może już nadszedł czas pokuty dla uratowania tych jeszcze niewielu. Wiara jest życiem dla tego, który dla ciebie umarł i zmartwychwstał. No pomyśl, czy taka jest dedykacja twojego życia, plany, zmartwienia, zatroskania? Czy może jednak jest to planowana ostateczność na końcu, a dziś żyjesz dla siebie i spraw twoich, które są ważne, nieodzowne, bo przecież trzeba sobie ziemię czynić poddaną i dobrze opracować obowiązki codzienne. Tylko w jakim celu? Cel twego życia jest ważniejszy od twojego życia doczesnego. Bo życie się ludzkie zmienia, ale się nie kończy, a śmierć, gdy przyjdzie, a przyjdzie, nie będzie twoim unicestwieniem.
Dlatego największą pomyłką jest samobójstwo samobójców, ponieważ zabicie ciała nie kończy ich istnienia, natomiast pomnaża problemy. Dar życia jest więc obowiązkiem życia i szansą. Nie po to żyjesz, byś żył w zmartwieniach rozpaczy, lecz po to, byś uczestnicząc w życiu jak w darze od Boga, wykazał się zaufaniem Panu Bogu i własną dzielnością w pokonywaniu trudów, nie by ich nie było, lecz by trwać w postawie walki o znaczenie Boga w Twoim życiu i o Jego sprawiedliwość w Twoim życiu. Twoje życie jest taką łodzią, w którą biją fale zagrażające. Są to namiętności, grzechy, kłamliwe idee, w które wierzysz, błędne zaangażowania, każdy błąd poznawczy i każde marne wykonanie obowiązku. One cię biorą w niewolę jak narkotyk narkomana. A trzeba, byś, gdy biją w ciebie fale, które tobie zagrażają, byś pokonywał je, zwracając się ku Jezusowi jako do swojego źródła, który przynosi zwycięstwo. I wtedy, gdy, o ile dopuścisz Pana Jezusa do głosu i znaczenia, o tyle zagrażające Tobie okoliczności umniejszą się i nie będą już miały głosu decydującego. A ten, kto walczy z pokusami, z namiętnościami, walczący z pokusami i namiętnościami, najbardziej cześć Bogu oddaje. Po co są więc pokusy i okazje do złego? Po to, byś im nie ulegał, byś w nich zawalczył o Boga, byś zatroszczył się o cześć należną Bogu, a czciciele Boga będą mieć udział w Jego chwale. Dlatego w Twoim życiu nie chodzi o to, by problemów nie było, tylko chodzi o to, jak Ty na te problemy reagujesz.
Człowiek naturalista tak żyje, by problemów nie było. Człowiek wiary na problemy patrzy daleko, głęboko, by zobaczyć ich ukryty sens, może przeznaczenie, może z tego płyną jakieś zadania. I wtedy człowiek taki, który ma spojrzenie wiary na wszystko, czyli spojrzenie samego Boga, nie żyje powierzchownie i życie jego przyniesie owoc. Bojaźń Boża to szczyt wiary w Boga. To nie jest strach, tchórzostwo czy rezygnacja, lecz jest to cześć Bogu i zatroskanie należne o Boga. W bojaźni Bożej człowiek Bogu ufa i się ludzi nie lęka, ponieważ jest tak zjednany z wolą Bożą, że trudno przyprawić go o stratę, o klęskę, bo cokolwiek go dotknie, on nazwie to wolą Bożą i podziękuje Bogu. I takie to mogą być nieprzewidziane, a trudne okoliczności, w których wszystko człowiekowi będzie służyło do zbawienia, który jest celem najwyższym. Celem tej ziemi i ludzi na niej nie jest postęp, łatwość, braterstwo ludów i tym podobne wymyślane idee, które się nie spełnią. Celem całego kosmosu i każdej mróweczki na ziemi jest to, by ludzie, korzystając z tego, uświęcili się, czyli Boga się dorobili, siebie ocalili, łaską wypełnili i przyjęli tę moc jakości nowej, która ich tak wyeksponuje, przeobrazi, przeniknie, że człowiek tu na ziemi i ten sam numerycznie jako zbawiony, to jest ten sam człowiek, ale nie taki sam, bo jest to człowiek w intensywności swojej bardzo powiększona. Jest to intensywność poznanej prawdy, miłości stosowanej, zrozumienia sensu dziejów. Jest to człowiek zachwycenia Bogiem i adoracji Boga.
Z punktu widzenia niedowiarka można powiedzieć, to, to będą nudy. Z punktu widzenia człowieka prawdziciela, mędrca, to nie będą żadne nudy, bo Pan Bóg to nie mgiełka na horyzoncie, lecz to wszystkość jedyna, całkowitość kompletna, dar nieskończony, który jako miłujący Bóg będzie Twoim ochotnym zainteresowaniem, a wystarczającym zainteresowaniem. I to dopiero będzie Twoja miłość, miłość Twojej wieczności. Ku temu więc trzeba zmierzać, by znaczenie Boga w Twoim życiu nie było znaczeniem wspomnień i marzeń, lecz by to było znaczenie aktualnego wyboru i opowiedzenia się za Bogiem. Z tego względu wiara jest też tęsknotą za Bogiem, ale tak intensywną, że sprawy ziemskie są mniejsze i będą znacznie mniejsze, odpadnie z ciebie to, co cię niszczy. No co ciebie niszczy? Gniew, zazdrość, rywalizacja, lenistwo, gniewliwość, pracoholizm, chciwość i wiele innych wad głównych, które deformują osobowość i czynią człowieka wrogim samemu sobie. Ale gdy ulokujesz siebie w prawdzie Bożej i przyjmiesz zamysł Boży dotyczący ciebie, Bóg będzie ci darem najdostojniejszym, kompletnym, tak iż w niebie jest wspólnota między świętymi. Ale obiektem miłości nadrzędnym jest Pan Bóg. On dobro, piękno i sprawiedliwość, moc i potęga, łagodność i przenikliwość. Znawca swego stworzenia chce być darem Twoim, jako Ojciec Twój, chce być Twoim uszczęśliwieniem i pełnią sytości na wieki. Tego Ci świat nie da. No to w takim razie módl się, czyli myślą swoją bądź w obecności Boga i Twoja myśl ma być improwizacją treściową, w której Ty zwracasz się ku Bogu takiemu, który Cię zachwyca, Ty jesteś Jemu wdzięczny i prosisz Go o siły do pokonania namiętności, bo On nie jest tym, który śpi przy Tobie, tylko On jest tym, który wystawia Cię na próbę wiary, aby zasługa Twoja była większa. Próba wiary to okoliczność bez oparć ludzkich, która wymaga zawierzenia Bogu. Świetna okoliczność. W niej człowiek doznaje ocalenia i Boga pozyskuje. No i o to chodzi, by Boga pozyskać. Módl się o to, by wielkie rzeczy działy się w Twoim istnieniu, które będą się zaczynać od Twojej codziennej, no na przykład jednak mimo wszystko porannej modlitwy, która mogłaby być fundamentem dnia. Kiedyś przeżyjesz ostatni dzień, to znaczy już go nie przeżyjesz, umrzesz. I nie wiesz, który to. Dlatego nie ryzykuj, bo skoro nie wiesz, który to jest ostatni dzień, to trzeba by każdy twój jak ostatni dzień rozpoczynał się od modlitwy, czyli przebywania z Bogiem, aby zczerpnąć Boga, wzmocnić siebie i ocalić.